Cześć wszystkich, bardzo serdecznie jestem NomadPL i zapraszam was do kolejnej reakcji na moim kanale i tym razem jest to ostatni singiel zespołu ARCHITECTS z ich nadchodzącej płyty, która już w ten piątek zostanie wypuszczona, czyli The Sky, The Earth and All Between, czyli utwór Everything Ends. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy.
I started looking for a new way out. Stranded on an island, there's nothing but the ocean now. Every second is a battleground. Over the horizon, can anybody hear me shout? When I try to pick a fight, know that I was going under. And if it don't feel right, blame it on the weather.
Troszkę inny ten kawałek
Breathing into blood and thunder. Tell me how I'm meant to pretend.
niż poprzednie.
I could be the last one killing the pain, changing like the seasons, wishing for rain. Don't stand me up to reason all over again. 'Cause I'm dying here, but everything ends. If I'm left alone, I'm bound to drown. Don't you hear the silence? Broken by the siren sound. If I swim, they'll only drag me down. I'm tired of the violence. It's hard to get my head around. When I try to pick a fight, it's only 'cause I'm going under. And if it don't feel right, I'll blame it on the weather. It's another night, breathing into blood and thunder. Castles only I can defend. I could be the last one killing the pain, changing like the seasons, wishing for rain. Don't
Fajny refren w ogóle.
'Cause I'm dying.
Najspokojniejszy kawałek jak na razie.
All over again. 'Cause I'm dying here, but everything ends. If I fall too far, and I leave this town like a dying star. It's over and out. I drop my guard and I hit the ground. I could be the last one killing the pain, changing like the seasons, but wishing for rain. Don't stand me up to reason all over again. 'Cause I'm dying here, but everything ends. Everything ends. Everything ends. Everything ends. Yeah, I'm dying here, but everything ends.
Fajny kawałek. Fajny kawałek. W piątek premiera płyty. I będzie z tego materiał chyba odsłuchowy, zobaczymy. Tego nie wiem jeszcze kiedy. Także z takich informacji jeszcze dla Was to już 8 marca odbędzie się premiera płyty Bitter Repeater, czyli Delfiny tańczą walca. Na moim streamie będzie tego samego dnia oficjalny odsłuch, taki premierowy odsłuch. Dla Was bardziej, bo ja już tej płyty się nasłuchałem, <laughs> więc to będzie bardziej dla Was odsłuch i dla mnie przypomnienie i dla Was jakieś ciekawostki pewnie będą. Może też będzie wokalista na streamie, na czacie, to też coś opowie i będziemy promować tą płytę, także to było na tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!